Dzień dobry wszystkim. Witam Was na obchodach Dnia Dziecka. Po lewej jest ścianka, gdzie można sobie zrobić zdjęcie na prawie prawdziwym koniu. Mamy także malowanie twarzy i tatuaże. Są wigwamy, jest Straż Graniczna, policja. Niedługo przyjedzie także Straż Pożarna. Po prawej mamy kłady, mamy paintball. Można się przejechać na koniu. Serdecznie wszystkich zapraszam. Tutaj po mojej prawej stronie jest słodki poczęstunek oraz grill. W tym roku podjęliśmy taką akcję współpracy z szkołą podstawową w Węzinie. Są tutaj puszki, do których zbieramy pieniądze na nieuleczalnie chorą dziewczynę, absolwentkę tej szkoły, która ma nowotwór. Zachęcam Państwa do wrzucenia jakiejś drobnej kwoty. Witamy pa- panią burmistrz Pasłęka, panią Elżbietę Wasiuk. Witamy pana starostę elbląskiego Macieja Romanowskiego. Witamy pana dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, pana Tomasza Domżalskiego. I witam was wszystkich, przede wszystkim dzieci. Trochę spóźnione obchody w tym roku o tydzień, ale na pewno godnie je uczcimy. W tym roku także będzie, tak jak co roku, sześć konkurencji. Hobby horsing, przeciąganie liny, rzut lasem, szukanie złota, kości oraz rzut podkową. Podczas tych konkurencji będzie można zebrać pieczątki, a później tutaj odebrać sobie dowolną zabawkę, jaką, jaką, jaka się komu podoba. Tutaj z tyłu za mną na przyczepie jest konkurencja taka dodatkowa, gdzie można strzelać pistoletem do puszek i wygrywa się dowolnego pluszaka. Zachęcam wszystkich do uczestnictwa i do wzięcia udziału w każdej konkurencji.
Dzień dobry, bardzo się cieszę z wspaniałego wydarzenia. Piękna impreza, jak dyrektor Grzesiu organizuje, to wiadomo, że wszystko jest. Także Grzesiu, szacun dla Ciebie i dla całej załogi, dla Twoich współpracowników, koleżanek i kolegów. Życzymy dzieciakom dużo, dużo słońca, pogody ducha i na powiat elbląski zawsze możecie w trudnych czasach liczyć. A prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Dla Grzesia i dla Was przyniosłem dzisiaj takie czarodziejskie książki. Jak byście byli smutni, będzie Wam bardzo ciężko na duszy, będziecie uważali, że życie jest trudne, <laughs> to przeczytacie tą książkę. To jest czarodziejska książka. Kto przeczyta, to po przeczytaniu jest najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. To są historie dziewczyn z pasłęckiego O H P. I one piszą o swoim trudnym życiu i też piszą o tym i mówią, jakie życie jest wspaniałe, tylko trzeba trochę wysiłku i można się z tej nudy wyrwać. Życzę Wam, żeby życie Wasze nie było nudne, wspaniałe, kolorowe i ciepłe, tak jak dzisiejszy dzień. Wszystkiego dobrego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że w dniu dzisiejszym możemy wspólnie pokłonić się organizatorom i podziękować, że kolejny rok to wspaniałości dla naszych dzieci i dla naszych rodzin. Składam jako burmistrz Pasłęka najszczersze życzenia dla wszystkich pociech, tych małych i tych dużych. Dużo uśmiechu, radości, niech spełniają się ich najpiękniejsze marzenia, niech rozwijają swój talent. A pozwolą Państwo, że dla pana dyrektora, jako najstarszego dzieciaka w dniu dzisiejszym, <laughs> który pełni rolę oczywiście gospodarza dzisiejszej uroczystości, chciałabym złożyć malutki upominek sportowy, aby razem z dziećmi Domu Dziecka czynnie brał udział w życiu sportowym młodzieży. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Kłaniam się Państwu również wszystkiego najlepszego. Życzę wesołej zabawy w imieniu całego Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Mam przyjemność tu gościć z moimi dwiema koleżankami. Te piękne dziewczyny obok to właśnie one. Także wszystkiego dobrego przede wszystkim i pogody. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy za dużo miłych słów. Ja tylko powiem, że ta impreza również by się nie odbyła, gdyby nie filia Pasłęckiego Ośrodka Kultury w Zielonce Pasłęckiej, na czele której stoi pani Lucyna i dobroci księdza proboszcza Karola Dobrowskiego, który użyczył nam tutaj bezpłatnie plac na imprezę. Także Dzień Dziecka dwa tysiące dwudziesty piąty uważam za otwarty i zachęcam Państwa do skorzystania z wszystkich atrakcji. Dziękuję.
Podchodzimy od boku.
Tak ładnie
No i człowiek nie reaguje. Turkamy po ramieniu.
Włączyłaś? Pod wiatr to zmień kierunek.
Ja ci też chcę spróbować?